I hold my liquor where your hand used to be. No more hangovers like the ones you gave to me. 'Cause I don't wanna be numb anymore. Don't wanna play dumb, not anymore. I let that fire burn inside of me. 'Cause all I need is that dance floor. The music's all I ask for. You mean nothing to me no more, no more. 'Cause I'm better on my own. I don't need nobody. I don't need nobody. I don't need nobody to make me feel good. I don't need nobody. I don't need nobody.
Dzień dobry Państwu. My w tej chwili jesteśmy na wystawie rejonowej. Rejon jest pod szyldem miasta Siemianowice i skupiamy się w tym rejonie cztery wielkie oddziały, czyli Katowice jeden, Katowice dwa, Mysłowice i jako wiodący oddział Siemianowice. Jest w tej chwili gołąbków na naszej wystawie rejonowej dwieście dwadzieścia sześć. W tym mamy nagród, bo to w każdej, w każdej klasie, czyli to są klasy sportowe i klasy wystawowe, czyli klasy standard. Jeżeli chodzi o klasy standardowe, to tu są kwalifikowane gołębie, które zdobędą najwięcej punktów za wygląd, czyli za jego piękność. A jeżeli chodzi o klasy sportowe, to są klasy, czyli średniodystansowe, krótkodystansowe i dalekodystansowe. I w każdych tych kategoriach są wytypowane gołąbki, które będą nas reprezentować na wystawie okręgowej, czyli szczebel wyższy, a później z wystawy okręgowej będzie wyłoniona reprezentacja, która będzie nasz okręg katowicki reprezentować na ogólnopolskiej wystawie w Kielcach. Jeżeli chodzi o nasz rejon, to nasi hodowcy naprawdę są wybijającymi hodowcami na wystawach ogólnopolskich i oczywiście na, na olimpiadach gołębi pocztowych, gdzie się spotyka cały świat. I między nimi nasi hodowcy z naszego rejonu godnie reprezentowali jak i swoje oddziały, tak i rejon na właśnie na tych olimpiadach. Są to nazwiska Krystian Kahler, Zduniak, kolega Bakiera. Także jeżeli chodzi o, o ten szczebel olimpiad, to jest to, jest to największe wyróżnienie w hodowli i nie jeden hodowca, można powiedzieć, całe życie hoduje i nigdy tam gołąbka nie ma. A jeżeli już ten gołąbek jest na olimpiadzie, to jest to najwy-, największe wyróżnienie w skali jego hodowli. I stoimy tu przy gołąbku kolegi Bakiery. Jest to w tej chwili najlepszy gołąbek, jeżeli chodzi o, o y, sprawy lotowe, czyli najlepszy sportowiec, czyli najlepszy wyczynowiec w sezonie dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym, który zdobył dwadzieścia osiem konkursów. Jest to naprawdę rewelacyjny wynik. Gołąbek zakwalifikowany do reprezentacji rejonu i będzie reprezentował na okręgowej wystawie. Chcę tu zaznaczyć, może być nawet najlepszy w Polsce, a może jeszcze i rangą wyżej. Jest to, jeżeli chodzi o hodowcę, są to, jest to hodowca, który rywaliza-, rywalizuje bardzo mocno z kolegą Krystianem, ale tu trzeba powiedzieć, że kolega Krystian, no można powiedzieć już pięćdziesięciokrotny mistrz oddziału, siedmiokrotny mistrz rejonu, mistrz Polski, wicemistrz Polski, mistrz okręgu, także po prostu jeżeli chodzi o te mistrzostwa, to nie ma już tytułu, którego by Krystian Kahler nie zdobył.
Jesteśmy z oddziału Mysłowice. Nazywam się Pacuk Marian i Pacuk Grażyna, żona.
I Pacuk Grażyna.
No. No i mamy tutaj gołąbka, samiczkę e, o numerze trzydzieści jeden trzydzieści trzy z roku dwunastego, no i która zdobyła drugą nagrodę e, w rejonie, to znaczy się za wyczyn.
Za wyczyn.
No, drugą nagrodę za wyczyn. Gołąb wywodzi się z gołębi e, Szelens, Miller. E, W ogóle ojciec tej, tej samiczki był bardzo dobry lotnik o numerze pięćdziesiąt dziewięć. Stał dwa lata temu na wystawie w Kielcach, zajął na ogólnopolskiej wystawie, zajął siódme miejsce. Ojciec tej samiczki. No, także co jeszcze więcej tutaj?
No, wystawione mamy osiem gołębi, a zdobytych nagród pięć.
No, tutaj tak jest, wystawiliśmy osiem, zdobytych pięć nagród na tej wystawie.
Także wystarczająco do
Tutaj znowu jest samiczka o numerze trzydzieści jeden dwadzieścia trzy z roku dwunastego.
dwunastego. I też zdobyła drugie nagrodę za wyczyn.
Też zdobyła drugą za wyczyn. No i wywodzi się też z gołębi właśnie tego samego pochodzenia. Szelens Miller. No i ojcem tej samiczki jest samczyk. Tutaj stoi, jest o numerze trzysta siedemdziesiąt osiem w klasie standard olimpijski. No ale w tym roku nie zdobył nagrody, także Tylko ta, ta córka jego, nie? Tutaj ma tą drugą nagrodę. Tutaj na wystawie no jeszcze jest tutaj gołąb roczny, on z piętnastego roku, o numerze czterdzieści siedem czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem osiemdziesiąt jeden, wywodzi się z gołębi, Mil, wywodzi się z gołębi Backmanem, ojciec Backmanem, a samiczka znowu, a samczyk jest z gołębi od hodowcy Tokarczyk Wiesław, z gołębi Szelens, z gołębi Szelens.
Z piętnastego roku. osiemdziesiąt jeden.
No. No i tutaj też jeszcze jest jego brat, też, także tych gołębi tutaj jest więcej na tej wystawie, no a, ale nie będziemy wszystkich tego, bo bardzo dużo tam czasu.
Stanisław Piszczek, witam wszystkich. No, stoję przy gołąbku moim z roku dwa tysiące dwunastego, czterdzieści jeden sześćdziesiąt, P L sto dwadzieścia cztery, niebieski samczyk, który zdobył tutaj drugie miejsce w klasie olimpijskiej standard. Jest to wnuk e, mojego gołębia, który w dwa tysiące dziewiątym roku wygrał standard na ogólnopolskiej wystawie gołębi w Sosnowcu. Zajął pierwsze miejsce w kategorii olimpijskiej standard i reprezentował nasz kraj na olimpiadzie w Dortmundzie. Gołąbek ma cztery lata. Jest to bardzo szybki gołąb, tylko leci poza maratonami w zasadzie wszystkie loty. W tym roku był trochę oszczędzany ze względu na to, że w środku sezonu miał pewne problemy zdrowotne, ale już jest wszystko dobrze. I drugi mój gołąbek zdobył trzecią nagrodę w standardzie P L zero sto dwadzieścia cztery czternaście trzysta pięćdziesiąt pięć, czerwony Sali. Też zapowiada się na dobrego gołąbka. W tym roku leciał dwa razy Solingen, w tym jeden w konkursie, cztery razy Dessau. Także jest gołąb, który, przed którym, tak jak ja uważam, no świat stoi otworem. Nie dość, że dosyć dobrze leci, to jeszcze jest bardzo ładny, jeżeli chodzi o pokrój gołębia, budowę, wygląd. Dziękuję.
Witam wszystkich hodowców i rodziny.
W dzień Barbórki na wystawie rejonowej w Siemianowicach. Już na początku filmu kolega prezes powiedział, jakie oddziały biorą udział. Mamy cztery oddziały i gołąbki te konkurują właśnie z czterech oddziałów o miano najlepszych gołębi i o swoje miejsce na listach, jeżeli chodzi o wystawę okręgową. Samiczka, którą tu widzimy, trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć, to jest samiczka, która wygrała rejon kategorię A. Jest to samiczka, naprawdę jest to gołąb z, z linii Paula pięć tysięcy. Jest to samiczka, która w dwa tysiące czternastym roku w konkursie redakcji zdobyła we wszystkich kategoriach, mieściła się w piętnastce najlepszych gołębi w Polsce. Była w drużynie, w mojej drużynie najlepszych lotników, która zdobyła naj-, pierwsze miejsce w Polsce, jeżeli chodzi o najlepszą drużynę. To jest samiczka, która właśnie brała, tu jest więcej tych samiczek, może zaraz na, na początku powiem, gołębi zostało wystawionych moich trzynaście, a jest piętnaście nagród i dziewięć gołębi, siedem gołębi z pierwszyma, pierwszymi nagrodami, dwa gołębie z drugi, dwoma drugimi nagrodami i są, jest dziewięć tych gołębi, które się właśnie zakwalifikowało w klasach sportowych naturalnie na wystawę okręgową w Katowicach. To jest, to jest pierwsza z tych samiczek i przejdziemy później do, do tych następnych, powiem coś na, na temat tych, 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 tych drugich. Tutaj są z kolei dwie samiczki w kategorii B. Jest pierwsza i druga samica, które wygrały, wygrały rejon. Samiczka numer jeden, to ta z kolei ta samica druga, pięć trzydzieści pięć dwadzieścia osiem, nawet ma pierwszą nagrodę standardową. Ta samiczka trzydzieści sześć zero trzy jest tego, jest córką tego słynnego samczyka trzysta trzy kolegi Felskiego, który trzy lata temu nie pojechał na Spartakiadę, bo ze względu na to, że taki był wymóg, że był na obrączce niemieckiej. A wynik miał trzeci. W pierwszej wersji był zakwalifikowany, później to zostało cofnięte, inny gołąb pojechał, nie pojechał. To był trzeci gołąb w, w, w kraju w kategorii A. Jej ojciec z kolei rok później był czwartym lotnikiem w kategorii D. To był wybitny gołębie. Zresztą ten trzysta trzy to był super lotnik i ta, ta samiczka trzyletnia niewykorzystywana.
Po prostu niewykorzystana w pełni w tym roku, ale też jest bardzo, bardzo szybka, bardzo wdzięczna jeszcze jej siostra, jej brat. Yy, bo ja tam na których z tych filmików mówiłem, że, że wynik taki jest, jaki jest w tym roku, bo te samiczki na ten, miał być trudny lot siedemset kilometrów i te samiczki zostały w domu. Nie tylko te. Tamta była ta, ta niebieska, którą żeśmy wcześniej oglądali, ale te kolejne wszystkie samice, które są wszystkie pięć, ani jedna na tym locie nie była. Bo ja mówię, jeszcze jest czas, a, a po prostu te stare samice gdzieś tam przeleciały, zawaliły i zawaliły wszystkie mistrzostwa. Czyli to są, to są naprawdę samice z przyszłością, bo to są trzyletnie samiczki, no jeszcze tak dosyć, dosyć były yy, szanowane. To jest też samiczka ta trzydzieści pięć dwadzieścia osiem, yy, przy której stoimy. To jest samiczka, yy, samica z linii też gołębi Felske. Yy, to jest jej, jej dziadek, bo po, po, to jest samica po, po synie. Yy, był w dwóch latach, dziesięć, w dziesięciu lotach był sześć razy pierwszy, dwa razy drugi, czwarty, siódmy. Jest wybitny, wybitnie szybki gołąb i to właśnie to jest jego wnuczka i jeszcze mam dwie te wnuczki na, naprawdę bardzo wdzięczne. To ten gołąb Felskiego to jest, jest w internecie, Felske się tam się bardzo taki sześćset dziewięćdziesiąt osiem czy sześćset osiemdziesiąt dziewięć yy, o, o nazwie Długi Kark, Lang Kark. I to są właśnie gołębie z, te, z tego gołębia naprawdę, naprawdę wdzięczne lotniki, także uważam, że warto, warto tu przy tych gołębiach popracować. Zrobimy to, będzie ostatni gołąb wystawiony gołębi przeze mnie. Zresztą gołębi tylko było trzynaście wystawionych, zdobyły piętnaście konkur-, piętnaście nagród. Jest to jeszcze jeden taki zapowiadający się młódek, to jest gołąb tegoroczny. Jest to gołąb z linii Silver Shadow z Eierkampa. Naprawdę też bardzo, to już troszeczkę wyszedłem z tych gołębi, ale, ale były, były jej, jego y, siostra i brat były trzecim i czwartym lotnikiem w kraju i byłyby trzecim, znaczy czwartym, piątym lotnikiem w kraju, byłyby czwartym, piątym lotnikiem na olimpiadzie, z tym, że pierwszy, drugi, trzeci gołąb był kolegi Grime i te gołębie się nie dostaje nawet z okręgu na ogólnopolską wystawę, a na ogólnopolski by były, byłby piąty, czwarty, piąty gołąb i na olimpiadzie byłby czwarty, piąty. A go, gołębie kolegi Grime zrobiły złoty, srebrny i brązowy medal, także wykluczyły te, te dwa moje szpaki, czyli je, jego, jego y, ciotkę i, i, i wujka, nie? No to ja myślę, że tyle, bo widzicie, żeby nie było cały film kręcony <laughs> na, pod kątem Krystiana Kahlera, ale gołębie se zasłużyły i, i, i o to też właśnie chodzi.
No, nazywam się Skibiński Henryk. Lotuję w oddziale Katowice dwa.
Yy, także jest to gołąb trzyletni. Yy, jako, jako młody był najlepszy w rejonie lotnik. <clears throat> Teraz sobie leci tak, ale dałem go jako, jako standard, no bo jest, według mnie jest ładny, nie? I, i zdecydowałem go dać tu na, na standardu. W lotach leci też dobrze, też dobrze, ale, ale, ale robi to, co, to, co umie, no tak by można powiedzieć, nie? No, także wyniki moje w lotach zrobiłem wicemistrza oddziału, mistrza, mistrza, intermistrza, w lotach młodych mistrza i wicemistrza oddziału. W Polsce dwieście trzydzieści jeden jestem, w okręgu jestem dziewiętnasty. Także same dobre wyniki w tym roku miały gołębie, a jest tu jeszcze sporo gołębi, które mają tam tego nagrody, ale to już chodzi tylko o te, które idą na okręg, nie?
Panie prezesie, ja pana na moja wystawa rejonowo nie zapraszam, bo mi jest wstyd. To, co wy tu macie, to macie skarb. I dlatego, koledzy, szanujmy ten skarb. Jeżeli organizator prosi, żeby gołębie te a te dać na ta wystawa, bo będą nas reprezentować jako rejon na okręgowej wystawie, to jest tu prośba do wszystkich hodowców, żeby nie tego gołębia przynieść, ale go przynieść na kolana. Dlatego, że to jest firma nasza i to jest firma do nas wszystkich, z tego powodu, że zawsze są pieniążki, żeby my mogli organizować takie rzeczy, które my jako rejon organizujemy. I proszę wszystkich, żeby te słowa weszły głęboko do serca. Także ja tego, z tego momentu chcę wszystkim podziękować jeszcze raz za to, że jesteśmy, za to, że możemy coś takiego fajnego organizować i myślę, że na przyszłość te organizacje będą jeszcze lepsze. Tu teraz kolega Karol na temat organizacji, właśnie tej reprezentacji powie, a reszta będziemy później robić losowanie.
Koledzy, no dobiegła końca ta nasza impreza, można powiedzieć, te nasze święto. Organizacyjnie nam się to fajnie poukładało. Myślę, że ta końcówka, czyli odbiór gołębi, też to pójdzie sprawnie. Organizacyjnie. W klatkach, jak wkładaliście gołębie, mieliście numerki. Poukładać sobie te numerki od najmniejszego do największego, żeby po tym, jak będziecie odbierać, żeby to szło sprawnie. W momencie, jak wyciągamy gołębia z klatki, wrzucamy tam z powrotem ten numerek, żeby my ewidentnie wiedzieli, że wydajemy właściwe gołębie właściwym osobom, żeby nie było jakiejś niespodzianki. Tym bardziej, że jak widzicie po wynikach, to są gołębie naprawdę z bardzo wysokiej półki.
Jeżeli chodzi o reprezentację, wszystkie zarządy dostały opracowanie z wystawy, tam jest reprezentacja, jest opisane, gdzie należy dostarczyć gołębie, kiedy należy dostarczyć gołębie i to już jest obowiązek zarządów poszczególnych oddziałów. Najważniejsza rzecz, przypominam jeszcze raz, jeżeli z przyczyn losowych, jakichkolwiek, gołąb nie będzie mógł iść na wystawę, należy to bezwzględnie zgłosić do mnie. Wtedy szybko poszukamy jakiegoś reprezentanta zastępczego, dlatego że kluczem do wygrania wystawy okręgowej jest pełno reprezentacja.
Frekwencja.
Jak brakuje jeden gołąb, to niestety już nasza reprezentacja jest traktowana zupełnie za tymi wszystkimi, które dały komplet. Więc to jest bardzo ważne, roznów się niestety takie coś przydarzyło. Losowanie. No jak patrzymy z roku na rok, jak popatrzycie, suplementy, gołębie, gołębie coraz lepsze, coraz fajniejsze, coraz więcej. Ci, którzy gołębi nie dali, no to na przykład mamy tu taką deklarację para młodych od kolegów Musików, tu jest deklaracja młodych od państwa Pacuków. Także naprawdę ci najlepsi hodowcy chcą dać i warto wydać te dziesięć złotych na ten bilet, bo jest o co walczyć, jest co losować i jak się rozmawia z kolegami, to naprawdę niektórzy, którzy polosowali tu kiedykolwiek gołębie, to się okazuje, że faktycznie z tych gołębi coś tam udało się wyhodować, coś wydostać i to jest chyba najbardziej wartościowe w tym wszystkim. Zaczniemy losowanie. Warunkiem odbioru gołębia lub nagrody jest ta druga połówka biletu, która musi pasować do tej pierwszej. Jeżeli nie będzie miał ktoś tego biletu, losujemy następny bilet.
Czekaj, jeszcze tak. Tu jeszcze koledzy, kierownik tu tego Domu Kultury wszystkich serdecznie zaprasza na wieczór kolęd. Odbędzie się to trzynastego grudnia o godzinie siedemnastej. Myślę, że wiadomo, że nie wszyscy nie przyjadą, ale przynajmniej jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent nas tu wszystkich, czy z rodzinami, żeby jednak na ten koncert przybyć, bo wiadomo, współpraca jest przepiękna z naszym kierownikiem tego Domu Kultury i myślę, że tak jak my tu wszyscy są, to podziękujemy mu wielkimi brawami za zabawy, za wystawy i za dobre serce. Dziękuję bardzo. I jeszcze, jeszcze jest jedna e, prośba, jeżeli chodzi przed tym losowaniem, tu kolega, te, te foto, fotokomórka pójdzie w świat, idzie to w świat, także zapraszam tu wszystkich, żeby my byli, się tu ustawili i to będzie na internecie.
O, to ci, co byli wczoraj w czas, ci, co wczoraj zaczynali wystawa. Numer pięć. Numer pięć. To jest ktoś?
Koledzy, to jest gołąb wygrany, który mi ktoś podał numer telefonu i ten gołąbek pójdzie do właściciela, ja mam numer telefonu.
Proszę, ale gołębia zaraz bierzesz, nie?
Proszę numer pięć.
Jest numer pięć. Jest.
Karta.
Do tego nazu.
I teraz mamy, teraz mamy
Nie, bo to się myli potem.
To się myli potem, wiesz?
suplement. Nie, Janek, bo on już był losowany. Daj to jakiś kotki.
Suplement, oregano plus.
Losujemy. Trochę wyżej, ale też z wczoraj. dwadzieścia trzy. Jest numer dwadzieścia trzy. Ale ruszaj się, Józef, ruszaj się. Jest dwadzieścia trzy.
Stój, trzeba jeszcze Janek sprawdzić.
Pan Janek, bo no.
Jomo! No, to to z powrotem.
<laughs> Ja go no, biletów. No. Proszę pan Janku.
Tak jest.
Do
dwadzieścia.
Bo się i pigło cię
kapsy go można chować. I proszę.
Suplement.
Suplement, czosnek.
I mamy wczorajszy Janek dziesięć. Nie ma. Kto ma dziesięć?
Coś dziesięć tu idzie.
Jest dziesięć, jest dziesięć. Szczęśliwo dziesiątka. I następny gołąb.
Od Borońskiego.
Kolega Boroński.
Chyba dobrze. Nie, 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 nie.
Mysłowice, nie? Nie jest stąd.
Proszę bardzo.
Jeszcze raz.
A tu jest Ra- Skibiński.
Skibiński. O, fajny numer, równy, zero na końcu. Wszyscy, co mają zero na końcu, się już cieszą. A ci, co mają trzy z przodu, to się bardziej cieszą. trzydzieści. Chodź, chodź, chodź. Mieszamy.
Karta moc. Tu masz
Suplement.
Nie. Oregano plus.
Skibiński to był, tak. Teraz mamy suplement. To jest wczorajszy numer późny pięćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt siedem. Jest.
Z tamtego stolika przyłażą po ten, po suplementy.
Damian. Jest pięćdziesiąt siedem. Wczorajszy trzydzieści dwa. trzydzieści dwa.
Pan Janku, nie ma pan czasu, niech pan z kapsy wyciągnie te bilety. Na pewno.
trzydzieści dwa.
Nie, nie ma. Na pewno.
Nie ma.
Nie ma.
A trzydzieści jeden.
Nie, nie, trzydzieści jeden się nie liczy.
I mamy wczorajszy, ale późny pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt trzy. Stanisław.
Mówię, z tamtej strony po suplementy wyłaził.
Tak jest, ten stolik od suplementacji, a reszta od gołębi.
No, bo karta jest.
Następny gołąb.